Dzień dobry Państwu, witam serdecznie z konferencji Zamówienia Publiczne XXI wieku. Udało mi się prosto po panelu złapać szanownego gościa. Witam Marcina Kalmusa, dyrektora Biura Odwołań Urzędu Zamówień Publicznych.
Dzień dobry.
Dosłownie udało mi się go złapać po też naszej prezentacji, po prezentacji rozwiązań w zakresie sztucznej inteligencji i też o tym chciałbym dzisiaj chwilę pomówić, ale też o tym, co się dzieje w Urzędzie Zamówień Publicznych, jakie inicjatywy aktualnie są, trwają. Też w tym aspekcie poruszamy się cały czas w aspekcie elektronizacji, chociaż elektronizację to już chyba mamy za sobą. Jak uważasz?
Tak.
Jesteśmy już daleko chyba od tych bazowych takich elektronizacji, to takim było szumnym hasłem, gdzieś już poszliśmy dalej. Co to jest to dalej dzisiaj według Ciebie?
Znaczy cały czas jesteśmy w elektronizacji, ale wchodzimy na wyższy level. Faktycznie ta elektronizacja, która rozpoczęła się w 2016 roku elektronicznym jednolitym europejskim dokumentem zamówienia i później w 2020, kiedy już weszła ta pełna komunikacja elektroniczna w 100% w zamówieniach publicznych, ten etap już wydaje się, że mamy za sobą. Przynajmniej większość problemów takich technicznych i prawnych już mamy rozwiązany. Natomiast od 2000...
To dobra, to ja wejdę Ci w słowo i powiem tak, czyli jesteśmy w transformacji cyfrowej, bo ja to lubię tak nazywać, tą elektronizację trochę za sobą, ale cały czas jesteśmy w tej transformacji, tak?
Tak, to kolejny etap, kolejny krok, kiedy z takiego prostego przejścia z obiegu dokumentów papierowych na ich wersje elektroniczne, teraz faktycznie zaczynamy wykorzystywać potencjał tych danych cyfrowych, które możemy przetwarzać za pomocą sztucznej inteligencji.
No właśnie, dane cyfrowe, sztuczna inteligencja. Wy macie ogrom danych, macie ogrom zbiorów danych i dzisiaj wy już myślicie o tym, w jaki sposób zaprząc sztuczną inteligencję do przetwarzania tych danych, tak? Bo to, co myśmy zrobili, no to myśmy też tą dokumentację, która jest ogólnie dostępna, w jakiś sposób próbowali złapać, oszacować, ustrukturalizować, żeby za tym szła wartość. Ale co wy dzisiaj planujecie, bazując na tej, powiem to jeszcze raz, ogromie danych, które macie, który się już gromadzi i zbiera, tak?
Tak, one są gromadzone od dawna, ale do tej pory nie było możliwości technicznych, aby je w jakiś sposób ustrukturyzowany i taki automatyczny przetwarzać. Natomiast powiedziałeś, że myślimy o wykorzystaniu sztucznej inteligencji. Ja powiem więcej, my nie tylko myślimy, ale już to robimy, my już ją wykorzystujemy.
To ja ciągnę cię za język, opowiadam. <laughs>
Okej. W Urzędzie Zamówień Publicznych w tej chwili wykorzystujemy już narzędzia sztucznej inteligencji do anonimizacji wyroków i ich zdecydowanie szybszego niż w takim modelu tradycyjnym, jaki stosowaliśmy jeszcze do niedawna, udostępniania w naszej wyszukiwarce na stronie internetowej.
Przyspieszenie, proszę Państwa, to jest około 3000 razy. Proszę sobie wyobrazić, że 3000 razy.
Jeszcze raz, 3000.
3000 razy.
Niesamowite.
W takim modelu tradycyjnym, w którym to jeden z pracowników UZP takie orzeczenie najpierw anonimizował, czyli usuwał z niego fizycznie dane osobowe, później musiał przeczytać, stworzyć metrykę takiego orzeczenia, stworzyć słowa kluczowe, frazy, wypisać artykuły, które zostały w danym orzeczeniu powołane. To trwało od pół godziny do godziny, w zależności od długości danego orzeczenia, na jeden wyrok. W tej chwili sztuczna inteligencja potrafi zrobić nam paczkę 10 wyroków w mniej niż minutę, więc to jest...
Konkretny KPI. Konkretny KPI. Bardzo mi się podoba, że wyszliście właśnie od mierzenia tego efektu. Tak? Nie mówimy tu halo, nie jest wielki hype, nie zaprzęgliśmy sztucznej inteligencji, bo tak, tylko macie konkretny case, który zmierzyliście i te 3000 razy. No niesamowite.
Tak, dla nas to też był olbrzymi skok jakościowy, bo nie ukrywamy, że to było coś, co spędzało nam sen z powiek, że nie jesteśmy w stanie, pomimo najlepszych chęci, zapewnić odpowiedniej obsługi w odpowiednim czasie tego procesu odwoławczego i udostępnić, tak jak powinno się to robić, wszystkim stronom orzeczeń Krajowej Izby Odwoławczej. Jak wiemy, te orzeczenia mają walor edukacyjny, bo z ich analizy możemy się dużo nauczyć i dowiedzieć chociażby, jak nie popełniać błędów, czyli możemy się uczyć na błędach innych, a nie na własnych. I przy tej ręcznej obsłudze wyszukiwarki i jej zasilania orzeczeniami, no było to mało efektywne. No i też pochłaniało czas pracowników UZP, którzy w tej chwili mogą się skupić na innych aspektach działalności i jakby wykorzystać zdecydowanie lepiej swój potencjał tam, gdzie ta praca ludzka jest niezastąpiona i tam, gdzie sztuczna inteligencja człowieka nie zastąpi na pewno. Tak? Więc to jest dla nas olbrzymi i zysk, jeżeli chodzi o możliwość zaangażowania pracowników, ale przede wszystkim dla rynku zamówień publicznych, że te orzeczenia są publikowane na bieżąco.
Mhm.
Oczywiście w takiej dacie, kiedy one mogą być publicznie jawne i dostępne dla wszystkich, nie tylko dla stron postępowania, więc tutaj mamy tak jakby ograniczenie tylko prawne, ale w momencie, kiedy to ograniczenie prawne nam znika, kiedy my już jako UZP dowiemy się, że strony postępowania odwoławczego otrzymały wyrok, to już jest ten moment, kiedy
To w zasadzie kwestia minut, prawda?
tak, to właściwie wrzucenie takiej paczki do anonimizatora i zamieszczenie 10 wyroków na stronie, tak jak mówię, zajmuje to mniej niż minutę.
Dobra, jakie wyzwania z tym mieliście? Ja pociągnę ten temat, bo to strasznie fajny przykład realnego wykorzystania sztucznej inteligencji i to jeszcze w sektorze publicznym, który jednak trochę się boi, trochę jakby też nie adaptuje tak szybko technologii jak sektor prywatny. Wy macie to już, stąd pytam o wyzwania. Tak żeby też powiedzieć innym, w jaki sposób należy to zaplanować i z czym się mierzyliście w ramach wdrożenia.
A praca ze sztuczną inteligencją jest pracą bardzo specyficzną. Tak naprawdę musimy pamiętać, że my uczymy się sztucznej inteligencji, a sztuczna inteligencja uczy się nas. Dlatego pierwsze zadowalające wyniki rzadko kiedy są tymi wynikami pierwszymi, które otrzymamy po wpisaniu jakiegoś zapytania czy wydania polecenia sztucznej inteligencji. Odpowiadając na przykładzie, napisanie polecenia dla sztucznej inteligencji, które w sposób prawidłowy zinterpretuje wyrok, usunie dane osobowe, zrobi całą metrykę, indeksy i tak dalej, zajęło nam około 2 tygodni pracy 3 osób.
Okej.
Natomiast te 2 tygodnie pracy 3 osób to był taki czas, który warto było poświęcić po to, żeby uzyskać jakby już to stałe narzędzie, które nam pomaga pracować, więc ten nakład pracy włożony w przygotowanie tego narzędzia absolutnie teraz rewelacyjnie nam się sprawdza i on już się spłacił dawno temu, mimo że tak naprawdę z tego narzędzia efektywnie korzystamy dopiero od 2,5 miesiąca.
Właściwy efekt. 2,5 miesiąca. I już ta wartość jest na rynku.
Tak, już widzimy tak.
Co sądzisz w ogóle o samej, jakby trochę zostawiając ten case, ja tu podpytywałem o jeszcze różne rzeczy, więc na razie to gdzieś tam zapowiedzi są, ale nie może Marcin zdradzać wielu szczegółów, więc śledźcie profil Urzędu Zamówień Publicznych. Na pewno nie jednym jeszcze nas zaskoczą w tym roku. Natomiast chciałem zapytać, co sądzisz o tym rozwiązaniu, które dzisiaj też na konferencji pokazywaliśmy, które z wykorzystaniem sztucznej inteligencji analizuje wszelką dostępną dokumentację na rynku i udziela pewnych podpowiedzi. Ja wiem, że to była pierwsza prezentacja. Nasi klienci dostaną to narzędzie do rąk w zasadzie już w ciągu kilku dni. Co sądzisz o tego typu wykorzystaniach? Czy to doprowadzi, bo zadam takie trochę kontrowersyjne pytanie, doprowadzi do tego, że będą automaty składać oferty, <laughs> obsługiwać odwołania i jakby też po stronie Urzędu Zamówień Publicznych będzie trzeci automat i tak będziemy przyszłościowo w ten sposób działać. Oczywiście.
Nie, ja tutaj absolutnie nie mam obaw. Sztuczna inteligencja jako narzędzie wspierające, inspirujące jak najbardziej, natomiast absolutnie to jeszcze nie ten poziom i długo wydaje mi się, że nie będzie to ten poziom, który będzie w stanie zastąpić człowieka. Jednak ta kontrola ludzka, Każdy z nas ma określoną wiedzę, doświadczenie życiowe, potrafi zinterpretować te wyniki, które sztuczna inteligencja nam pokaże, potrafi nałożyć na to właśnie ten obowiązujący system prawny, bo tutaj sztuczna inteligencja jeszcze czasami ma z tym kłopoty. Proszę też pamiętać, że Państwo pewnie korzystacie z różnych modeli sztucznej inteligencji, a każdy model jest... Nie ma modelu uniwersalnego, który byłby we wszystkim super. Każdy model jest dedykowany do innego zadania, szkolony na innej bazie danych i tak naprawdę czym oczekujemy lepszego wyniku, to pożądane jest, aby nasz model sztucznej inteligencji uczył się na zamkniętej i takiej zweryfikowanej bazie danych. My uczyliśmy naszą sztuczną inteligencję na zamkniętym zbiorze wyroków Krajowej Izby Odwoławczej, dostępnych oficjalnych opinii Urzędu Zamówień Publicznych, czyli już na takim materiale mocno zweryfikowanym. I to, co słyszałem dzisiaj podczas prezentacji, Państwo też zebrali dokumentację przetargową i nie uczyliście tego swojego modelu sztucznej inteligencji właśnie na ogólnodostępnych danych pozyskanych czasami z niewiadomych dla człowieka źródeł, bo ta inteligencja gdzieś tam pobiera dane z internetu w sposób zautomatyzowany, tylko zawęziliście bardzo tą bazę danych, co uważam za taki bardzo dobry pomysł i idący w słusznym kierunku.
Co jak wspomniałeś, dla nas to też było wyzwanie. <laughs> I ogromne wyzwanie jest właśnie, żeby te halucynacje i dopowiadanie, tak?
Tak.
Bo myśmy też tu sobie przed naszą rozmową wymieniali się spostrzeżeniami, że to pojawia się nam dopowiadanie, czyli nie wiem, budowanie nieistniejących aktów prawnych, prawda, odwołań, zapisów, które nie istnieją. Stąd istotne jest, żebyśmy tą bazę mieli wstępnie ustrukturyzowaną i zamkniętą, tak?
Tak, to jest bardzo ważne i to przekłada się na jakość wyniku, bo sztuczna inteligencja tak naprawdę będzie generowała odpowiedzi na podstawie takiej bazy danych, do jakiej ma dostęp. Jeżeli jej ograniczymy dostęp do danych niezweryfikowanych, no to te oczywiście odpowiedzi będą znacznie trafniejsze, lepsze jakościowo i wartościowo, tak? Tutaj bardzo dobrym krokiem jest to zamknięcie bazy danych i nie otwieranie tego modelu na jakieś dane ze źródeł niezweryfikowanych. To zapewnia dobre wyniki. Widzieliśmy na prezentacji naprawdę fajny wynik, który nam wskazał kryteria oceny. Wcześniej Państwo, którzy dzisiaj mieli okazję być na dzisiejszym spotkaniu organizowanym przez Marketplanet, widzieli, jak poradził sobie z takim zapytaniem publicznie dostępny. Akurat chyba korzystaliśmy z modelu polskiego sztucznej inteligencji, który się nazywa Bielik. I on też podpowiedział w sposób fajny i kreatywny, jakie kryteria w postępowaniu na zakup usługi sprzątania można wpisać, jakie kryteria oceny, ale popełnił błąd, pomylił kryteria podmiotowe z przedmiotowymi, właśnie dlatego, że ta baza danych, na podstawie której on generował odpowiedź i w ogóle uczył się rozumowania, była bazą ogólnie dostępną i otwartą i niezweryfikowaną.
Ale w każdym wypadku człowiek, to jest to, o czym mówisz, człowiek, kontekst, wiedza, doświadczenie, tak? Nie możemy, może kiedyś dojdziemy do tego poziomu, gdzie ten poziom zaufania będzie już bardzo, bardzo wysoki i będziemy mogli, nie wiem, może świadomie pominąć ten tam 0,1% błędu, ale to jeszcze długo, długo, czyli taki duet, narzędzie, które wspiera pracę człowieka na bieżąco, ale człowiek weryfikuje na końcu, po środku, no, musi być w tym procesie w zasadzie cały czas. Czyli taki feedback loop, takie potwierdzanie, poprawianie, to wiecie Państwo, jak pracujecie ze sztuczną inteligencją, z jakimkolwiek modelem, że właśnie to, co wspomniałeś, ta pierwsza odpowiedź to nigdy nie jest to, czego oczekujemy, trzeba dopytywać, trzeba uszczegóławiać i to z nami zostanie. Nie wiem, jak ty na to się...
To z nami zostanie. Tak, tutaj nie wyobrażam sobie innego duetu niż człowiek, który weryfikuje sztuczną inteligencję. Oczywiście sztuczna inteligencja może nas pomóc w automatyzacji danych w czasie ich przetwarzania, bo tego człowiek nie jest w stanie zrobić tak szybko, ale jednak
Właśnie szybkość. Ja wejdę ci w słowo, ta szybkość. To już też dzisiaj się pojawiło podczas naszej rozmowy. Ten czas, który zmierzyliście, który jest niezbędny. Tak? I szybkość i w pewnym stopniu pewność też tego, co zostanie wykonane, nie?
Tak. To oczywiście tutaj masz rację, ta szybkość jest na pewno nieoceniona, ale jednak ostatnie zdanie zawsze będzie należało do człowieka. To człowiek dokona ostatecznej weryfikacji, będzie musiał jakby użyć mimo wszystko swojej wiedzy, pomimo najlepszych chęci.
I ja też jestem po tej stronie, od razu potwierdzam.
Sztuczna inteligencja jeszcze nie jest w stanie w 100% jakby zastąpić człowieka. I proszę pamiętać, że właśnie to, o czym mówił Grzegorz, ta halucynacja, czyli skłonność sztucznej inteligencji do tworzenia nowych treści, jeżeli nie do końca potrafi odpowiedzieć na nasze pytanie, to stara się to zrobić za wszelką cenę, czasami kosztem właśnie jakości tej odpowiedzi. Tutaj Można oczywiście podejmować odpowiednie kroki, żeby tą kreatywność ograniczyć, ale ona czasami ma też swoje zalety, bo jeżeli sztuczna inteligencja będzie potrafiła nam wygenerować kreatywne, trzymajmy się już tych kryteriów, kryteria oceny ofert, to dlaczego by z tego nie skorzystać? Oczywiście nakładając na to swoją wiedzę i doświadczenie zawodowe, jakie posiadamy.
Czyli tak działajmy ze sztuczną inteligencją, próbujmy, uczmy, weryfikujmy, zawsze w duecie i czekamy na te nowości z Urzędu Zamówień Publicznych.
Tak,
<laughs>
mogę tylko powiedzieć, że będą to nowości usprawniające proces odwoławczy. Jeszcze bez konkretów. Nie chcę w tej chwili deklarować absolutnie, w jakim terminie będziemy mogli się tym oficjalnie pochwalić, bo też jeszcze te wyniki, które w tej chwili, bo to już jest proces, który trwa, który otrzymujemy i jeszcze jesteśmy na etapie doskonalenia tego modelu i tego mechanizmu. Natomiast wyniki są już w tej chwili bardzo, bardzo obiecujące i naprawdę myślę, że będzie to coś takiego, co zostanie przez rynek bardzo pozytywnie przyjęte, bo ta wartość dodana z tego rozwiązania, nad którym pracujemy, będzie i dla samego UZP, i dla Krajowej Izby Odwoławczej, i przede wszystkim dla wszystkich stron rynku zamówień publicznych.
Dziękuję Ci ślicznie za rozmowę, Marcin. Dwie osoby, dwóch ludzi o sztucznej inteligencji.
Dziękuję ślicznie.